Witam Was. Dzisiaj chciałabym zaprezentować urządzenie do kuchni, a konkretnie do przyrządzania posiłków, które w mojej ocenie pozwala przede wszystkim zaoszczędzić czas, a także pozwala na przygotowanie zdecydowanie zdrowszych i smaczniejszych potraw. Urządzeniem tym jest Philips Ovi Dual Basket, należące do kategorii Airfryer. Posiada ono dwie szuflady, większą o pojemności 6 litrów i mniejszą 3 litrów i pozwala na przygotowanie posiłków dzięki technologii Rapid Air.
Urządzenie wyposażone zostało w intuicyjny ekran dotykowy i jest naprawdę łatwe w obsłudze. Na ekranie dotykowym znajdują się zaprogramowane ustawienia czasu i temperatury dla 8 programów, dzięki którym można przygotować świeże frytki, mrożone frytki, kurczaka, mięsa, warzywa, rybę, ciasta oraz odgrzać potrawy. Oczywiście wszystkie ustawienia można zmodyfikować według własnych potrzeb. Dla mnie dużym ułatwieniem jest to, że gotując z Ovi Dual Basket nie muszę cały czas stać i pilnować, aby jedzenie nie przypaliło się, a w tym czasie mogę zająć się innymi sprawami. Philips Ovi Dual Basket można przygotować rodzinny posiłek składający się z głównego dania w dużej szufladzie oraz przystawki w szufladzie mniejszej, a dzięki funkcji synchronizacji czasu gotowania w dwóch szufladach zyskuje się pewność, że posiłek będzie świeży i gorący. Dodatkowo dzięki darmowej aplikacji Home ID zyskujemy dostęp do darmowych, dedykowanych przepisów oraz setek inspiracji, w których zawarte są szczegółowe wskazówki przygotowania pysznych dań z konkretnymi ustawieniami. Z Philips Ovi Dual Basket korzystam już od ponad 2 tygodni. Przetestowałam ten sprzęt bardzo dokładnie i według mojej opinii pozwala on w większości zamienić piekarnik, ponieważ z łatwością można w nim przyrządzić na przykład zapiekankę, udka z kurczaka czy nawet upiec babeczki. W każdym momencie jednym przyciskiem można także wstrzymać lub wydłużyć czas gotowania. Ponadto jest to bardzo bezpieczne urządzenie oraz bardziej przyjazne dla środowiska.
oraz portfela, gdyż zużywa nawet 70% mniej energii niż standardowy piekarnik. Potrawy ugotowane w Ovi Dual Basket są wyśmienite, soczyste w środku i chrupiące na zewnątrz. A co najważniejsze, są one dużo zdrowsze, bo z minimalną ilością tłuszczu. Jak dla mnie jest to idealne rozwiązanie dla osób, które chcą zdrowiej odżywiać się oraz dla rodziców, którzy muszą wykonywać kilka spraw naraz. Zdecydowanie polecam.